Dobry wieczór wszystkim, Paweł z tej strony, witajcie w kolejnym wideo na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się airdropem Arrano Network, czyli zdecentralizowanej giełdy, która gdzieś pojawia się powoli w naszym, nazwijmy to, internecie. Pokażę Wam, jak odebrać sobie tutaj darmowy airdrop, na ile on będzie realny i też tutaj jak nie popłynąć, żeby nie robić tutaj głupich rzeczy. Po pierwsze zajmijmy się rejestracją. Żeby tutaj otrzymać 100 tokenów ANO, wystarczy się zarejestrować. Pierwszy link w opisie wideo przeniesie Was do tej strony, którą widzicie tutaj na ekranie mojego laptopa. Wystarczy tutaj wybrać sobie wspierający jako na przykład trader, obojętnie, wpisujemy sobie imię, nazwę użytkownika, wybieramy państwo, wpisujemy numer telefonu, adres e-mail, ustawiamy hasło, no i dołączamy do społeczności. I teraz o co chodzi z samym projektem? Projekt Arrano, z tego co wczytałem się i poszukałem różnych informacji, ma być zdecentralizowaną giełdą kryptowalut, czyli na przykład taką giełdą, jaką jest na przykład Uniswap, ale tutaj też tego nie mylcie, jakby nie chcę porównywać jednego i drugiego, tym bardziej, że te informacje na temat Arrano Network są dość szczątkowe i nie idzie wszystkich informacji fajnie znaleźć. Próbowałem znaleźć i na Twitterze, i na Telegramie, ale wiadomo, jak to powstają nowe projekty, wiecie, pompują strasznie i Twittera, i Telegrama, często możemy się tam spotkać z botami albo jakimiś komentarzami, które po prostu są kopiuj wklej i tym podobne, więc nawet jak je tutaj prześledzicie, to możecie się wczytać w te komentarze i zobaczyć, że są to mniej więcej takie pompujące komentarze. I teraz nie pomylcie dwóch rzeczy, bo ja bym je prawie pomylił i było to dla mnie troszkę nielogiczne. Jakby tutaj sama giełda zdecentralizowana, oczywiście po zarejestrowaniu się, po odebraniu sobie tych swoich tokenów. Przejdźmy sobie tutaj w ogóle, co się ma dziać. Jak wejdziecie sobie tutaj już później po zalogowaniu na swoje konto, będziecie mieli 100 tokenów ANO. Ja mam 105 z tego względu, że można sobie tutaj też odbierać swoje nagrody. Tutaj w zakładce Rewards, jak sobie przejdziecie, możecie sobie zbierać te tokeny i codziennie sobie odbierać zdrapkę. Codziennie wystarczy sobie zdrapać zdrapkę raz w ciągu dnia, ona jest dostępna i otrzymujecie kolejne 5 tokenów ANO. Wystarczy też pozostać na stronie chyba kilka minut, z tego co wiem, tu macie też informację, co ile godzin będzie dostępna kolejna zdrapka, tu żeby sobie zbierać po prostu te tokeny. W tym momencie po co nam w ogóle te tokeny? Jak wejdziecie sobie na tą stronkę, tutaj macie informację, po co nam tak naprawdę te tokeny. Po pierwsze, jest to swego rodzaju nagroda. Tymi tokenami będziemy mieli obniżoną prowizję od transakcji, które będziemy wykonywać na tej giełdzie. Prawdopodobnie będziemy je mogli wypożyczać, stejkować i finansować jakby giełdę, mając je tutaj. Będzie nimi można tradować na giełdzie i tutaj informacja w samym roadmapie, który jest tutaj, to tak naprawdę kwiecień, maj przyszłego roku. 25 kwietnia teoretycznie mają listować ANO na giełdach, czyli na pewno tutaj na Arrano Network i na innych giełdach, więc to jest dla nas informacja, w którym momencie my będziemy mogli w ogóle upłynnić te tokeny, o ile oczywiście wszystko dojdzie do skutku, bo tak jak mówię, te informacje tutaj są szczątkowe, traktuję ten airdrop na takiej zasadzie, że po prostu nic tutaj nie inwestuję, niczym tu nie ryzykuję, więc dlaczego się po prostu tym nie podzielić i nie zebrać tych tokenów jak najwięcej, a wiemy już z historii różnych airdropów, różnych przedsięwzięć, że Można było zarobić fajne pieniądze, jak na przykład na Trust Wallecie i innych aplikacjach czy portfelach kryptowalutowych, ale były też takie aplikacje jak na przykład TronLink, który dawał nam kredyty, a tak naprawdę dalej nie wiem, co się z tym wydarzy. No i było też kilka innych, jak X-Yearn Finance, który Wam też pokazywałem, który też okazał się niewypałem. Co prawda te tokeny wyszły tam na giełdę, ale te osoby, które polecały, nie otrzymały tych tokenów, w tym ja. No a tu mamy taką kolejną opcję, więc myślę, że też warto się zainteresować tym tematem, z tego względu, że oni tutaj też uruchomili sprzedaż i to jest chyba ich wewnętrzny token ANDX. Ja go na początku pomyliłem pomiędzy ANO a ANDX, z tego względu, że tutaj cena tego ANDX-a to 0,004 Ethereum, to bardzo sporo jak na początek i myślałem, że po prostu jak otrzymujemy 100 tych ANO, to otrzymujemy te ANDX, ale nie grało mi po prostu total supply, więc wszystko teraz jest ok. Pamiętajcie, że tak, sami musicie sobie zweryfikować projekt Arrano Network, jeśli chcielibyście tutaj kupować jakiekolwiek tokeny, tym bardziej ten ich token w przedsprzedaży, z tego względu, że on już jest i tak dość drogi. Tak naprawdę te wszystkie komentarze, które są tutaj pod ich postami, są dość według mnie takie pompujące, typowo od osób, które chcą pompować projekt. Nie wiem, co tak naprawdę z tym projektem się wydarzy, więc potraktujcie ten airdrop tylko po to, żeby odebrać sobie darmowe tokeny. Nie kupujcie tutaj specjalnie sobie tokenów, chyba że macie naprawdę zweryfikowany temat, a jeśli tak, to też odezwijcie się do mnie na priv, być może ja o czymś nie wiem, albo napiszcie w komentarzach, czy warto i jakie macie informacje na temat tego projektu. Ja na razie jednak stoję z boku i na pewno tutaj nic nie będę kupował, będę odbierał tylko tokeny, będę polecał tutaj po to, żeby otrzymywać jak najwięcej tokenów, z tego względu, że tutaj polecając, gdzie my to mamy? Dashboard. Tutaj polecając, za każdego poleconego również otrzymujemy 100 tokenów ANO. No tutaj macie informację o tej przedsprzedaży, ale to sobie pomińcie, wystrzegajcie się tego, nie kupujcie tutaj tych tokenów, z tego względu, że ja sam nie wiem, co tak naprawdę się tutaj wydarzy. Jeśli chcecie, zbierajcie sobie po prostu te tokeny ANO, a nuż być może w kwietniu faktycznie będą listowane i będziemy je mogli sprzedać po ciekawej cenie. Pytałem na grupie na Telegramie, ile sztuk tego tokena może być, więc tam, bo nie ma nigdzie informacji, więc jest informacja, że miliard sztuk. Więc tutaj też Wam obrazując, żeby cena jednego ANO była na poziomie $1 za sztukę, to musielibyśmy mieć tutaj kapitalizację na poziomie miliarda dolarów, no bo miliard sztuk, a miliard dolarów dzielone przez siebie daje nam dolar za sztukę, ale nawet niech będzie kilka centów. Nie uzbierajmy na przykład, nie wiem, strzelam, 20 tysięcy tokenów, czyli polećmy 200 osób. To nie jest takie trudne tutaj tak naprawdę. Razy, nie wiem, 1 cent, 5 centów, 10 centów na początku za sztukę. Przy 10 centach z 20 tysięcy sztuk daje nam to 2000 dolarów. O ile dobrze szybko liczę, przy cenie 1 centa za sztukę mamy 200 dolarów. To tak naprawdę za nic, gdzieś tam za pokazanie linku po to, żeby ktoś odebrał. Ale tak jak mówię, no to są takie jakieś moje obliczenia, nie wiemy, co tak naprawdę się wydarzy i co będzie. Jeśli będziecie szukać sobie tutaj swojego linku referencyjnego, zakładka dashboard, zjedźcie sobie niżej, oczywiście w górze macie podsumowanie, ile macie tokenów.
Tutaj możecie sobie też sprawdzić roadmap, zaraz do niego przejdziemy, no ale tutaj jak przejdziecie sobie w Active, tutaj znajdziecie swój link polecający, no i też listę swoich poleconych. Ja dopiero zaczynam, będę Was informował, ile mam, no i znajdziecie sobie swój link rejestracyjny, mój znajdziecie w opisie wideo, przez który można sobie założyć konto i się tutaj rejestrować, odbierać sobie swoje tokeny. Co my tutaj dalej mamy? Tutaj możemy sobie oczywiście te zdrapki odbierać, jeżeli nie chcecie polecać, nie macie komu polecać, a chcecie w jakiś sposób sobie zarabiać te tokeny, no to codziennie tutaj z tych kuponów możecie odebrać 5 sztuk tego tokena ANO. Co my tu jeszcze mamy? Bounty 2.0. I tutaj możecie sobie robić takie kampanie social mediowe, czyli na przykład za postowanie, za komentowanie właśnie pod ich social mediami możecie sobie zgarniać tutaj w tym przypadku 20 ANO i podejrzewam, że właśnie przez to te później komentarze na przykład na ich Twitterze są w ten sposób pompowane, no bo ci użytkownicy, którzy chcieli odebrać sobie te tokeny, po prostu, gdzie my mamy tą stronę, po prostu chcieli otrzymać te tokeny, wpisywali tam te komentarze, później wklejali linki. Ja sobie na pewno skorzystam z tej kampanii YouTube'owej, wkleję sobie za chwilkę tutaj ten link do tego wideo i tutaj w przypadku wyświetleń otrzymujemy adekwatną liczbę tokenów, czyli jeżeli to wideo osiągnie, jeżeli będzie fajnie oglądane, załóżmy, nie wiem, będzie w granicach 1000 do 2000 wyświetleń, gdzieś w tym rejonie oscyluje docelowo, że to wideo będzie miało tyle, no to teoretycznie powinienem dostać dodatkowe 300 ANO. Jeżeli macie jakieś blogi, strony internetowe, możecie napisać artykuł na temat tokena ANDX, ANO czy ANO i tutaj wrzucić sobie link i też możecie otrzymać nagrodę, ale nie widzę tutaj na szybko, ile tak naprawdę tych tokenów ANO możecie otrzymać. Także kolejny taki jakiś airdrop do zgarnięcia. Zobaczymy, co z niego będzie. No tak naprawdę do kwietnia, dopóki nie wypuszczą tokena na giełdę, nie będziemy wiedzieć, co tak naprawdę się wydarzyło, ale naprawdę z historii pokazywałem Wam wielokrotnie najlepszy przykład portfela Trust Wallet, gdzie mieliśmy do zgarnięcia właśnie 100 sztuk kryptowaluty Trust TWT. Ona dzisiaj jest warta 15 centów, czyli tamte 100 sztuk, które za free otrzymywaliśmy za pobranie darmowego portfela, zgarnialiśmy na dzień dzisiejszy 15 dolców. A jak będzie dzisiaj z tym airdropem, zobaczymy za kilka miesięcy. Na pewno nic nie tracimy, bo nie musimy tutaj nic inwestować, nie podajemy żadnych danych, nawet jeżeli boicie się numeru telefonu, jest pełno na przykład numerów telefonów, które, nie wiem, number online czy phone number online i możecie sobie zebrać po prostu tutaj numer telefonu, chociaż mi i tak nie przychodził żaden SMS, więc to też możecie w jakiś sposób pominąć. Nie podajecie tutaj żadnych wrażliwych danych oprócz maila, którego możecie za chwilkę sobie wymyślić i zgarniać sobie po prostu jak najwięcej tych tokenów. Jeśli macie co do tego jakieś pytania, być może sami macie więcej informacji na temat tego projektu, dajcie mi znać na priv albo w komentarzu. No a na pewno będziemy śledzić, jak ten projekt się będzie rozwijał. A za jakiś czas podzielę się z Wami, ile udało mi się na jakiś tam dzień otrzymać tokenów. Do chyba końca stycznia przyszłego roku będzie można zbierać te tokeny, czyli jeszcze lekko ponad miesiąc. Zbierzcie sobie jak najwięcej, żebyśmy mogli się w kwietniu przekonać, czy było warto, a może nie warto. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym wideo. Na razie.